Nienawidzę wszystkiego. Odpalam Roblox. Czemu to mi się nie chce? Odpalaj, mówię to. Mm, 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 mm. Nienawidzę. Jest. Tak. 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 Robi się, patrzcie. Skończyło się. Już mam dość tych errorów i srajdorów, wiecie. Odpalam sobie Roblox albo coś. Nie wiem. Nie wiem, co odpalić. Wiecie, nie wiem, co odpalić. Nie wiem bardzo. Totalnie nie wiem. Mm. A, i żółwienko tu jest. I nie wiem. Ja nic nie robiłem. Czy to jest głupie? Mówię mu, kurde, nie wiem. Nie wiem, co mam mówić mu. Ale mówię mu, że ja nie rozumiem tego i...